Tu na Jasnej Górze od wieków czcimy wizerunek kobiety i to kobiety, która jest bardzo głęboko zraniona. Te rany widać nawet na jej twarzy. To jest z pewnością doskonałe miejsce, by wszyscy Polacy na nowo się spotkali, byśmy tutaj doświadczyli ukojenia naszych ran i byśmy doświadczyli tego, że to miejsce może znowu stać się y, szpitalem polowym, duchowym sorem, duchowym szpitalnym oddziałem ratunkowym, miejscem, w którym głębokie podziały, rozdźwięki, jakie dokonały się w Polakach, ale także te rozdźwięki, które dokonały się w rodzinach, te rozdźwięki, które dokonały się w naszych sumieniach i sercach, mogą zostać zabliźnione. Tutaj możemy doświadczyć, że jesteśmy razem, nawet gdy się bardzo głęboko ze sobą nie zgadzamy. Tu możemy odkryć, że pojednanie naprawdę jest możliwe. I dlatego pragnę wszystkich zaprosić na Jasną Górę, na rekolekcje dla wszystkich, narodowe rekolekcje dla wszystkich, dla tych, którzy protestują i tych, którzy nie protestują, dla tych, którzy są zwolennikami i przeciwnikami aborcji, dla tych, którzy doświadczyli głębokiego rozczarowania Kościołem i tych, którzy w Kościele odnaleźli swoje miejsce. Rekolekcje dla wszystkich. jedenastego trzynastego listopada, godzina dwudziesta, Kaplica Cudownego Wizerunku Matki Bożej. Zapraszam do uczestnictwa przez internet, przez media. Będzie to możliwe. Szukajcie informacji na swoich ulubionych portalach. Przygotujemy się do tych rekolekcji przez nowennę, która trwać będzie od trzeciego do jedenastego listopada, codziennie o godzinie piętnastej, Koronka do Bożego Miłosierdzia z Jasnej Góry. Jesteśmy podzieleni. Jesteśmy w kryzysowym momencie dla państwa, dla narodu, dla rodzin, dla sumień. I dlatego bardzo koniecznie musimy mieć miejsce, w którym jak na sorze spotkamy się wszyscy z naszymi ranami, nie po to, żeby się dalej dzielić, ale po to, by odkryć, że pojednanie, wybaczenie, miłość i miłosierdzie są możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na Jasną Górę. W pierwszym rzędzie kapłanów, którzy będą w konfesjonałach rozeznawać, będą odkrywać te ludzkie, bolące serca. Byśmy pamiętali, że mamy jak Jezus kochać, wybaczać i jednoczyć. Zapraszamy tych wszystkich, którzy zadają sobie najważniejsze życiowe pytania. Zapraszamy tych wszystkich, którzy poczuli się zranieni, skrzywdzeni, odrzuceni. Wreszcie zapraszam tych, którzy pragną się na nowo modlić, odkrywać, że Jezus jest obecny w życiu naszych rodzin, w nas samych bardzo indywidualnie i osobiście, ale także w naszym życiu wspólnym, w naszym życiu społecznym.
Oby spotkanie z tą poranioną kobietą pokazało nam, że w Chrystusie jest uzdrowienie. Zapraszam nasze, bardzo serdecznie na rekolekcje jasnogórskie.